Wiosna przyszła z przytupem, robi się ciepło. Korci nas już bardzo, żeby wyciągać te wszystkie rośliny ciepłolubne z ich kryjówek, z piwnic i z zimowni. Ale czy to już dobry moment? O tym dzisiaj. Dzień dobry. Szanowni, dziś w miejscu innym niż zwykle, przed portalem <laughs> moim do świata egzotycznego, zobaczmy, co się dzieje u bananów. Przepraszam Was bardzo za bałagan, no ale to jest garaż. <laughs> Powinien tu być samochód, jak widzicie jest wszystko, tylko nie samochód. Moi drodzy, przyjrzyjmy się bliżej, co się tutaj dzieje. No, jak widzicie, jest zielono. No, żółto-zielono, czym bardziej w głąb, tym bardziej żółto. No, ale nie jest, słuchajcie, źle, bo to znaczy, że to wszystko, słuchajcie, żyje. Tak, ostatni raz były podlewane gdzieś w okolicach Bożego Narodzenia i od tej pory mają suszę, no ale to się niedługo skończy. Zobaczcie Maurelego. Liście są żółciutkie, mówię, to jest odmiana żółty Maureli i bardzo mnie, słuchajcie, nie cieszy to, że on aż tak szybko rośnie. Słuchajcie, a dlaczego one mi tutaj tak rosną? Przecież to jest teoretycznie zimownia, ma chronić przed mrozem. A no słuchajcie, dlatego, że ten garaż jest umiejscowiony w bliźniakach, tak? Czyli tu jest dom koło domu i tutaj od prawej strony jest wolna przestrzeń, ale od lewej to już sąsiadka moja ma duży pokój i w zależności od tego, ile ona grzeje, <laughs> taką ja mam tutaj temperaturę. Dlatego te wzrosty, słuchajcie, już nastąpiły. Ale czy warto te rośliny w tym stanie teraz wyciągać? No słuchajcie, dzisiaj jest 20 stopni i tak ma być przez najbliższe dni i wszystko super, ale jak je wyciągnę? A jak widzicie, to nie są małe gabaryty, tak? Zobaczcie, Maureli. Tak? To jest silna roślina. On mimo to, że traci energię przez to, że puszcza teraz te liście, a nie ma skąd jej brać, to on to spokojnie przeżyje, bo jest grubszy na dole i cieńszy u góry. Taki ma być gruby. I każdy banan ma tak wyglądać. Ma być grubszy na dole i cieńszy, a nie w drugą stronę albo w ogóle cienki jak patyczek, słuchajcie. Dlatego ja ich jeszcze nie wyciągam. Bo co z tego, że dzisiaj jest, słuchajcie, 20 stopni, jak za dosłownie 4-5 dni ma być w nocy 0. Jeżeli ja je wszystkie wyciągnę stąd teraz, to będę je musiała tutaj wtachać z powrotem. No a przepraszam Was bardzo, takie donice. Widzicie, zobaczcie, no ja przepraszam, z butem to zrobię. Jakie to są gabaryty wszystko, tak? Tu jest kastra, one mają po 120 litrów, słuchajcie. Wynieść to, to nie jest problem, a korci bardzo, prawda? No ale nie, ja jeszcze się, słuchajcie, chwilę wstrzymam. Jeżeli rośliny macie w miejscach, gdzie one jeszcze nie ruszyły, czyli w jakiejś piwnicy, gdzie jest stała temperatura, tam nie wiem, 6, 8, 10 stopni i one jeszcze nie ruszyły, no to nie warto moim zdaniem jeszcze tego ruszać, bo zimnych ogrodników mija dopiero w drugiej połowie maja i to jest ten bezpieczny czas, kiedy można je wyciągnąć. Na razie ja jeszcze swoich nie ruszam, chyba że, słuchajcie, zdecyduję się na przykład wyciągnąć coś mniejszego. Taką brugmansję na przykład, jak ta, która, o, tu się jej coś złamało. <laughs> Słuchajcie, nie wygląda najlepiej i ją już wypadałoby wybudzić, mogłabym wziąć, bo ona tutaj, widzicie, już puszcza listki, zaczyna żyć, ale nie wezmę tego, nie zrobię tego, jeszcze się chwilę wstrzymam, bo nie mam ochoty z nią latać w tej i nazad. Coś małego można wnosić i wynosić, nie ma z tym żadnego problemu. Ale takie byki, że tak powiem, no to już nie bardzo. Więc słuchajcie, decyzja należy oczywiście do Was. Możecie, nie musicie. Oczywiście, jeżeli macie warunki w domu, tak, bo u mnie przy oknach wygląda to w ten sposób. Jest tam bardzo dużo roślin i no niestety nie mam miejsca na to. Poza tym ten Maureli już by się po prostu nie zmieścił. Kolejny liść, który by wyszedł, miałby ze 2 metry, a ja mam tylko taki normalny sufit. Nie mieszkam w starej kamienicy, która ma 4 metry wysokości. Możecie oczywiście w domowych warunkach je wybudzać, to nie jest problem. Lub i potem oczywiście powoli hartować, tak, do tego wprowadzania na słońce, ale ja, słuchajcie, jeszcze się wstrzymuję. Mogłabym jeszcze, słuchajcie, je wziąć do szklarni, bo mam szklarnię, w którą wcisnęłabym te mniejsze egzemplarze, ale niestety dojście do szklarni u mnie w tej chwili wygląda tak, więc nie. A jeżeli szklarnia, to może przyjść możliwość taka, że, znaczy taka potrzeba, że trzeba będzie dogrzewać. Więc no, ja się jeszcze wstrzymuję. Co wy robicie? Napiszcie mi w komentarzach, czy już wybudzacie, czy jeszcze nie, czy już odkrywacie nawet te bardziej wrażliwe rośliny, które znoszą zimno, które macie na ogrodach, czy już odkryliście. I zapraszam Was na grupę na Facebooka oczywiście i czekam na zdjęcia z Waszych relacji wiosennych, co słychać. Trzymajcie się, pa!